Przewodniczący pan poseł również. Chodzi nam, aby wprowadzić zmiany legislacyjne do ustawy o transporcie publicznym.
Mhm.
Tak jak sam pan poseł tłumaczył. Już pani poseł tłumaczyłem, jest to bardzo trudny temat. Śledzę to od lat. Zacznijmy może troszeczkę od domu, od początku utworzyliśmy organizację Powiem tak, nie będę ukrywał, że byłem tym, którym zaangażowani bardzo prawicowi, bardzo na takie stanowiska polityczne, ale nie przesadzam. To było też trochę budowane na cele, żeby skłonić towarzystwo w wiecie, jak tam
Nie wiem, Andrzej, bo ty to nagrywasz, ja nie wiem, czy to...
Ale to bez dźwięku się nagrywa.
Andrzej, nie nagrywaj, proszę. Proszę cię.
Ale to jest bez dźwięku, no. Takie wydarzenie, no.
Andrzej, ale będzie jeszcze okazja tutaj.
Muszę Jarka teraz nagrać, że jest tutaj.
Dobrze. Dziękuję.
No.
Pomachamy?
O, właśnie.
Pomachamy jeszcze i już.
Pomachajcie i wyłączę kamerę.
I wyłącz. Tak jest, naprawdę.
No.
Miał przebitkę ładną.
O, i ja jeszcze siebie nagram.
Tak.
To będzie koniec ujęcia.